Cześć, tu Bartek, a to kolejny odcinek Wyluzujmy się. Mm, tak. W dzisiejszym odcinku e, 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 zbudujemy farmę e, e, kaktusów. Tak, jeśli mi się uda. Yy, tak, sorry, że mikrofon mi tak yy, trzeszczy, ale yy, po prostu mam inny komputer i inne, inny mikrofon i na razie yy, musi tak być, a później yy, będzie inny mikrofon i będzie lepiej mnie słyszeć, nie będzie takiego trzasku. Yy, tak, więc yy, wykopiemy trochę piasku yy, na farmę. Tak. Tak, i mam nadzieję, że ten save nie usunie mi się tak szybko, bo po prostu mam nowy komputer. Mam nadzieję, że nie usunie mi się tak szybko. Tak, zebraliśmy trochę yy, piasku. Tutaj oczyścimy trochę terenu. Yy, tutaj oczyścimy. Tak, no i tutaj budujemy coś takiego. Kucniemy. Tutaj tak, pum, pum, pam, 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 pam. I następne pam, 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 pam. Tutaj, tutaj, tutaj. I to będą dwa takie długie rządeczki. Tak. No i to będzie coś takiego. Tutaj będzie płynąć yy, woda.
Tak, tutaj będzie woda. Tutaj też będzie woda. Tutaj pach. I tutaj pach. No i to będzie coś takiego. Tak. Yy, zrobię krótkie cięcie i postaram się o yy, kaktusy i wodę. Tak. A w kolejnym odcinku dobudujemy szklaną obudowę i farmę trzciny. Tak więc robię krótkie cięcie. Tak, i oto mamy posadzone kaktusy. Teraz tylko polecimy po wodę i lecimy z powrotem. O! To będzie coś takiego i teraz drugie. Hop. Lecimy po wodę. <clears throat> Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Pozdrawiam moich widzów, mojego przyjaciela Szymka D dwa. Tak, oglądajcie jego kanał. Yy, tak, to jeszcze polecę po dwa wiadra. Nie wiem, może za jakieś parę dni przejdziemy sobie jakiegoś y, es, krótkiego escape'a. I jeszcze jedno wiadro i na dzisiaj y, skończymy. Tak, no i oto mamy mm, jak na razie prowizoryczną farmę kaktusów. Tak więc y, żegna Was y, Bartek. Y, na razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wyluzujmy się.